Cześć, witajcie, z tej strony fajans22. No i jest, mam kolejny film, który dostałem na święta i jest to Lśnienie Stanleya Kubricka z fenomenalnym Jackiem Nicholsonem. Mam to w tej jubileuszowej edycji dwupłytowej. A tutaj Nicholson i nasz kochany już znany przez wszystkich cytat Here's Johnny! Film jest fenomenalny. I oczywiście, no jak to film Stanleya Kubricka, niepokojący, o, może by tak powiedzieć. Tutaj jest, zdejmujemy okładkę ochronną, o, już klasyczne drzwi, Red Room, Red Room. Już nie, no i tak, to jest, no, jest kolejna edycja specjalna od Warner Brosa. Na jednej płycie jest film, a na drugiej płycie są dodatki o filmie. No jest to, można powiedzieć, horror wszechczasów, pokazujący nowe spojrzenie tak jakby na to wszystko. Horror psychologiczny, bo tutaj naprawdę zakończenie dodatkowo rozwala tak, że musisz się porządnie nagłowić, aby wypracować swój własny, bo tu nie ma określonego, swoją własną teorię na temat, co w ogóle tam się działo. No i tutaj film się zaczyna tym, że Jack Torrance z rodziną przyjeżdża do hotelu, hotel Overlook, dobrze pamiętam. Przyjeżdża do hotelu na całą zimę. Musi go tam pilnować, ponieważ podpisał kontrakt i powoli świruje. Oczywiście przedstawiona jest postać schizowe dwie siostrzyczki. Już to wszystko przeszło do klasyki. Fenomenalna muzyka, ruch kamery jest świetny, podążający za bohaterami. Obchodzimy wręcz cały ten hotel. Wszystko, co się w nim znajduje oraz makabryczne postacie. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś w ogóle sam temat lśnienia i ten jego syn, tę jego wizję oraz tego kuchcika czarnego, a szczególnie scena w łazience z wybijaniem drzwi.
Podobno scenariusz podczas kręcenia filmu był tak często zmieniany, że Nicholson nie przestał go czytać, tylko wykuwał odpowiednie kwestie na pamięć. Tylko co? No, film jest świetny, to jest takie pokazanie człowieka, który w izolacji oraz na wpływ innych czynników powoli popada w paranoję i wciąga w to resztę swojej rodziny z niewiadomej przyczyny. No i oczywiście reżyseria Stanley Kubrick, świętej pamięci już niestety, świetny reżyser od filmów takich jak Mechaniczna Pomarańcza na przykład. Gorąco polecam, ponieważ jest to horror, który <laughs> naprawdę jak się obejrzy wieczorem, chociaż mój brat twierdzi, że w ogóle nie był straszny, może za mało myślał podczas seansu i nie zrozumiał sedna, ale naprawdę jak się wieczorem obejrzy, to film jest no makabryczny.
O nie! To nie zrozumiałem.
Polecam gorąco. <laughs> Szczególnie dla wielu scen oraz dla przestraszenia się typowego, ponieważ to jest, no, do dziś jest uważany za jeden z najlepszych horrorów, który się stawia obok tych wszystkich najlepszych. Akurat właśnie tutaj, bo wszystkie inne na przykład... Michał, weź mi tam podaj jakiś film z Warner Brosa. Wszystkie inne filmy z tej edycji dwupłytowej to ogólnie wyglądają, no, z Warner Brosa. Z edycji specjalnej.
A przepraszam.
No. Przykładowo 7 to wszystkie wyglądają tak. W tych odpowiednich kolorach i z tym paskiem jeszcze u góry. No a te wygląda tak, no bo to ponieważ to jest jakieś jubileuszowe wydanie, jakieś Warner Bros. Obchodzi urodziny czy coś i to jest 24 w ogóle odcinek. 7 jest takie samo, też inne wydanie. A naprawdę gorąco polecam. W ogóle ten aktor, mały, nie wiem jak on się nazywał, który grał syna tego Jacka Torrance'a, w rzeczywistości nie wiedział, w czym gra i dowiedział się dopiero kilka lat później. Pierwszy prawdziwy epicki horror. No naprawdę gorąco polecam, bo film jest naprawdę straszny i no, schizowy. I polecam gorąco dla wszystkich fanatyków horrorów, bo w ogóle jest możliwe, żeby fan horroru nie obejrzał tego filmu kiedyś. No dobrze, gorąco polecam i do zobaczenia do następnej recenzji i przedstawienia. Cześć!